Widzicie, znajduje się na tej zajezdni. Tutaj mamy autobusy porzucone. O, nowy tam coś robi jeszcze ten Solaris R I S, ten osiem tysięcy pięćset szesnaście. O, jeszcze się ich nie, nie oddaje jeszcze. A już dopiero co tutaj pan wleciał. Jeden. A już oddają go. O, mój ulubiony osiem tysięcy sto sześćdziesiąt siedem. A, jeszcze to jest nowa generacja. Kurde, no co się tu dzieje? Jeszcze te elektryki porzucają do cholery. Po co oni biorą z tego kasę, jak porzucają autobusy jeszcze, jeszcze młode autobusy? To jest absurd. Więc jak mogą to robić? Tacy debile, że oni biorą autobusy z byle coś, które jeszcze nie mają tyle lat co te i już je rzuca się na złom. Absurd to jest, po prostu absurd. Cholerny absurd. Trzeba być jakimś zjebem, aby to zrobić. Nie no, naprawdę, wszyscy, wszyscy ludzie są kopnięci, debile. Jak mogą porzucać autobus? A widać, że jeden był na wypadku chyba. Ten był na wypadku, bo tu stoi. Ale żeby już elektryka porzucać, który ma, który ma siedem lat, to jest jakiś żart. Siedmioletniego elektryka porzucać. Siedmioletni autobus i ten autobus, dwunastoletni autobus porzucać, bo te mają jakieś, nie wiem, te chyba mają z dwadzieścia sześć lat albo dwadzieścia pięć. Nie znam dokładnej daty, ale absurd, żeby to robić. Bo to to ja rozumiem, ale żeby już ich porzucać w tak młodym wieku, już ten. Tu, tu kolejny autobus. Więc w tej hali są jeszcze. Ja jestem ciekawy, czy w hali są. To jest absurd. Tu kolejne. Jak oni mogli to zrobić? Wszyscy debile. Niech dadzą tym autobusom po prostu spokój. To jest przewożenie ludzi, a nie już dwunastoletni autobus porzucać. I dwunastoletni autobus i dziewięcioletni autobus porzucony, siedmioletni. Jakie dobra, tamte to, to mogą się o dwa procent liczyć, ale nie wiem, co one tu robią. Może one są tylko na chwilę po wypadku. Przyjeżdżają. Nie wiem, ja się nie znam. Ale tu, co? dwa tysiące dziesięć jest? Ty, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć i jeszcze jeden. Ale kto to, to mógł zrobić? Przejdźmy koło tej uliczki. Coś nie wolno ten.
O jeny. Co oni, jak oni jest zajezdni. Nie no, naprawdę, to jest absurd, żeby takie psy już porzucać. Ale oj, tam jest piękny niedzielny dzień. Wczoraj było słońce. No i tak. Mój kolega z klasy i tak. Trzeba jutro wracać do szkoły. Kolega z klasy u dentysty, z którym będę, chciałem zrobić film, ale był u piekarni. Pamiętacie może ten film z piekarni z dwoma kolegami? Patrzcie. Tam stoją. Mm, gdzie? Tam. Pokażę wam. No widać? Chyba tak, widać. No tu jest plus jeden. Bo mnie zastanawia, bo co one robią? Parę lat jeszcze mogły. To nie jest rok dwa tysiące trzydziesty ósmy, aby dwunastoletni autobus tu oddawać. I trzynastoletni jeszcze. Dwunasto nie wiem ile one mają lat, ale tak. No i ta. To jest absurd. Trzeba być debilem, żeby coś takiego zrobić. Tam. Absurd. Trzy autobusy s-, s-, stawić. Absurd. No i do zobaczenia. Widzimy się w następnym odcinku.